Słuchaj, co myślisz o nauce języków?
Myślę, że nauka języków to jest jedna w dzisiejszym świecie jedna z fundamentalnych nauk. Jeżeli idzie o znajomość, to jest jedna z fundamentów ludzkich umiejętności. Dzięki językom możemy się rozwijać na takim stopniu, w którym jesteśmy się rozwijać, nie znając tych języków. Po prostu jesteśmy dzisiaj społeczeństwo jest zbudowane w ten sposób, że najważniejsze jest nawiązywanie kontaktów. Znając więcej języków, jesteśmy w stanie nawiązywać więcej kontaktów. Więcej kontaktów to jest większe umiejętności, większe doświadczenie, lepsza kariera i tak dalej.
I większy dostęp do informacji, zwiększa się też twoja mała biblioteczka internetowa.
Jak najbardziej. Jak najbardziej.
<laughs> Twoja Wikipedia działa też w języku angielskim.
Tak jest. Ogólnie Młodzieżowa Rada Gminy Piaseczno angażuje się we wszystkie imprezy i wydarzenia, jakie tylko może. Chcemy wspierać. Po prostu chcemy, żeby w Piasecznie się coś działo. Chcemy wspierać każdą inicjatywę. Jeżeli widzimy, że jest organizowany Dzień Europy, wspieramy to. Dzięki nam, znaczy patronujemy, jesteśmy partnerami organizatorów Dnia Europy. I pomogliśmy na przykład przy organizacji 3 koncertów. To jest DJ Rosy, Rasluty i Foxalu.
Panie burmistrzu, czy uważa pan, że warto uczyć się języków obcych?
Ja traktuję to jako pytanie retoryczne.
Czyli oczywiście.
Uważam, uważałem, oczywiście jak najbardziej. Należy się uczyć języków obcych.
A dlaczego?
To, żeby móc się porozumiewać z kolegami z innych państw, innych kultur, żeby mieć łatwość nawiązywania kontaktów. Szczególnie to dotyczy młodych ludzi, także wy to powinniście szczególnie doceniać.
Ale czy to nie grozi globalizacją świata?
Globalizacją?
Tak. Coraz większą.
Nauka języków?
No nie wiem, tak się mówi czasami.
Nie, broń Boże, no.
Że języki się mieszają.
Mówi się o tym, że cały świat staje się taką globalną wioską, prawda? Pewnie do tego zmierzasz. Oczywiście przy zachowaniu własnej kultury, własnej tożsamości nie ma mowy o jakiejkolwiek globalizacji. Globalizacja raczej jest postrzegana w kontekście ogólnodostępności, tak? Do wszelkich aspektów życia światowego, tak?
Tak.
Natomiast no, globalizacji nie traktowałbym jako coś złego.
A ostatnio było głośno o islamizacji Europy. Czy rzeczywiście uważa pan, że grozi nam coś takiego?
Islamizacja?
Tak jest.
Każdy ma prawo do wiary i własnych poglądów, własnych przekonań i nie sądzę, żeby nam akurat groziła islamizacja.
Dobrze. Dzień dobry. Jesteśmy z telewizji młodzieżowej. Mamy takie pytanie do pani. Czy warto uczyć się języków?
Ja myślę, że nie tylko warto, to za mało powiedziane. Tak naprawdę to trzeba się uczyć języków, bo człowiek jakby zyskuje nowe życie.
Trzeba.
Jak każdy nowy język to jest nowy kawałek świata się otwiera. To jest możliwość czytania książek w oryginale na przykład. Książki w tłumaczeniu zawsze coś tracą. To jest możliwość też słuchania filmów, nie patrząc na podpisy, ale przede wszystkim myślę, to język jest bardzo ważny po to, żeby kogoś poznać bliżej. My jesteśmy wielkim krajem, Polska, ale Nie cały świat, nie ma szans na to, żeby cały świat mówił po polsku, także musimy się uczyć języków, żeby się móc komunikować z innymi. A poznać kulturę obcego kraju, wejść głębiej, zrozumieć innych ludzi, tego się nie da, jeżeli się nie mówi w ich języku. Dlatego wydaje mi się, że to jest po prostu jedna chyba z najważniejszych umiejętności, którą trzeba posiąść w życiu. Co najmniej jeden, a właściwie jeden to nawet za mało dzisiaj. Jeden obcy język to praktycznie już prawie każdy mówi jednym obcym językiem, także ja zachęcam bardzo, żeby dopóki człowiek jest mały, to najlepiej, jeszcze jak jest młody, to też jest jeszcze dobrze, bo wtedy rzeczywiście język jest bardzo łatwo, przyswaja się, łatwo się nauczyć języka. A jak się coś zaczyna już jak się ma koło 40 na przykład, bo wtedy człowiek nagle zaczyna rozumieć, że język by się przydał, to jest to strasznie trudne. Także im ktoś młodszy, tym łatwiej, tym lepiej. I ile się da tych języków, myślę, to trzeba się uczyć. I to, co myślę najważniejsze, to że po prostu każdy nowy język to nowy obszar, który człowieka wzbogaca, który człowiekowi coś daje także do życia. I poza tym ile przyjemności można sprawić także ludziom obcym, kiedy nagle się okaże, że się mówi w ich języku.
Mhm.
Kim pani jest i czym się pani tutaj zajmuje w tym naszym pięknym właśnie wydarzeniu?
Czym ja się zajmuję społecznie, oprócz pracy, prawda?
No też.
Zajmuję się prowadzeniem Stowarzyszenia Kobiet Ziemi Piaseczyńskiej.
Co sądzi pani o nauce języków obcych? Jak się to przydaje w życiu i czy warto się uczyć? Może pani...
Warto. Ja jako młoda osoba zawsze chciałam się uczyć języka angielskiego, ale za moich czasów prywatny język angielski to była cała pensja mojego taty, a nas było czworo. Trzeba było czworo utrzymać, niestety.
A zna pani jakieś inne języki obce, czy coś w ten deseń?
Nie, nie, niestety język rosyjski u nas <laughs> za naszych czasów był głównym językiem i to było troszeczkę inaczej niż teraz.
Teraz głównym językiem jest angielski.
Troszeczkę inaczej. Tak, głównym językiem jest angielski. Moje dzieci się uczyły od 6. roku życia, a ja no jeszcze mam nadzieję się pouczyć.
Piękny dzisiaj dzień. Słuchaj, I tak się zastanawiałam, co myślisz o nauce języków?
Dla mnie fajna sprawa. Przydatne, można się porozumieć z takim, wiesz, Chińczykiem czy coś, nie?
Ale czy na pewno warto?
No, warto, no.
A nie warto po prostu otworzyć sobie rozmówki pońsko-chińskie?
A po co? W głowie szybciej, szybszy czas dostępu.
Możliwe, oczywiście. Czyli po prostu wydajesz się bardziej inteligentny, kiedy znasz jakiś język. To warto wyrywać dziewczyny na znajomość języków obcych?
Nie próbowałem.
A może warto spróbować?
Mam już.
Co jest atrakcyjnego w pani szkole dla młodych ludzi?
Dla młodzieży mamy specjalny program Lingua Teen Space. W naszej grupie ogólnie marek dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Dla dzieci mamy małą lingłę, 3-12 lat.
Przypominam, że około godziny 18 będziemy mogli dowiedzieć się, kto zwyciężył w naszym wspaniałym konkursie Eurociacho, który cały czas trwa w namiocie Stowarzyszenia Kobiet Ziemi Piasecznińskiej, tam w rogu
Lingua Teen Space dla młodzieży 13-18 i dla dorosłych Lingua Teen. Dla młodzieży mamy specjalny program, który tak naprawdę przygotowaliśmy w wyniku analizy potrzeb i zainteresowań młodzieży w procesie nauczania języków obcych.
pod wejściem do przystanku kultury.
Mieliśmy straszne problemy z zmotywowaniem tej grupy wiekowej, z zainteresowaniem, z rozwinięciem motywacji do uczenia się języków i zrobiliśmy badania na grupie docelowej tutaj młodzieży okolicznej, o jakiej lekcji marzy nastolatek i co lubi robić na lekcji języka obcego.
A teraz zapraszam do wysłuchania, do obejrzenia kolejnej prezentacji kolejnego artysty czy kolejnej artystów dzisiejszego dnia, czy już wieczoru.
I jakby na skutek takiej analizy przygotowaliśmy program, który ma dać młodzieży na zajęciach tak zwany Teen's Choice, czyli wybór.
Zapowiadany wcześniej występ podopiecznych Centrum Kultury w Piasecznie.
O co w tym chodzi? Chodzi o to, że badając zainteresowania młodzieży ankietą, dajemy im rolę liderów w projektach, które realizujemy na zajęciach, dajemy im możliwość prowadzenia wybranych kawałków zajęć, robią tak zwane space'y, przynoszą na zajęciach jakby przeróżne konteksty związane z ich zainteresowaniami.
Przypominam także, że koło stoiska Stowarzyszenia Kobiet Ziemi Piasecznińskiej jest stoisko Klubu Europejczyka z Zespołu Szkół Publicznych w Piasecznie, gdzie możemy zrobić kotyliony własnoręcznie, kotyliony europejskie.
Robią piosenki swoich ulubionych wykonawców, żeby na przykład przećwiczyć jakieś zagadnienie gramatyczne, przynoszą trailery swoich filmów kinowych, które lubią, żeby zrobić rozgrzewkę językową, prezentację zdjęć, na przykład jeżeli się interesują fotografią, żeby pracować nad opisywaniem obrazków i ćwiczyć na przykład czas present simple.
No więc zaczynamy, czyli możemy teraz obejrzeć występ podopiecznych Centrum Kultury w Piasecznie.
Także staramy się jakby, żeby ten kontekst na zajęciach języka obcego był bliski zainteresowaniom młodzieży, bliski naturalnemu środowisku, w którym młodzież jakby się porusza na co dzień.
Mhm.
Ale ja nie słyszałem, byłam trochę przygłuchem. Fajnie? No rewelacja.
A czy można mówić językiem muzyki? Można przemawiać do ludzi językiem muzyki? A pan to robi?
Tak, codziennie przy goleniu.
A to jest język sztuki?
Czy, jak to powiedzieć, no sztuka? Dla mnie, znaczy w ogóle jest ta cała kultura hip-hop, tak? Znaczy kultura, no nie wiem, no dla mnie trochę to śmiesznie brzmi, ale...
Hip-hop.
No tak, ale dla mnie to jest raczej forma zabawy, odprężenia się, tak?
A czy to jest forma wyrażenia siebie?
Myślę, że tak, w pewnym sensie tak.
A lubisz wyrażać siebie?
W sumie tak.
Ja też. Chcielibyśmy was spytać, czy warto uczyć się języków? Co myślicie?
Tak, bo potem to się przydaje w przyszłości i człowiek jest bardziej
Coraz większe znaczenie ma właśnie język w zawodach.
Myślę, że jest trochę za mało godzin, jeżeli chodzi o...
W szkołach?
W szkołach tak, jest za mało godzin.
Jesteś w szkole w gimnazjum?
W gimnazjum, tak.
Aha, czyli w gimnazjum jest za mało godzin. A ile masz godzin?
Mam chyba 3 godziny tygodniowo angielskiego, 2 godziny niemieckiego.
Nie wystarcza ci to? Moim zdaniem to już sporo.
Znaczy, myślę, że zależy to też od nauczyciela, tak? Ale myślę, że żeby się nauczyć lepiej, to powinniśmy mieć troszeczkę więcej.
Więc myślę, że warto się uczyć języków obcych, ponieważ można poznać ciekawych ludzi za granicą. W Polsce też są niby ciekawi, ale za granicą mogą być ciekawsi. Weź się tak nie kręć. No i ogólnie myślę, że języki są potrzebne, żeby, no nie wiem, porozmawiać się z innymi ludźmi, poznać kulturę, poznać trochę świat. No trzeba być ciekawskim. Tak Nie.
Jesteś ciekawy świata? No to mówisz, że trzeba być ciekawskim, a mówisz, że jesteś nie.
Ja jestem osobiście takim wyjątkiem. Jestem ciekawski, ale jestem nieciekawski.
Ale uważasz, że powinno być ciekawym świata, ale ty nie jesteś.
No tak.
Rozumiem. Też mam czasami takie sprzeczne poglądy. Cześć pacynki. Hello. Co myślicie o nauce języków?
Very important.
O kurczę, ale z was poliglotki, dziewczyny.
Oczywiście, że tak.
Czy to jest przydatne?
Tak. No na pewno.
A dlaczego?
Musimy się jakoś porozumiewać z Właśnie.
Za granicą. Zważywszy na to, że teraz większość osób jedzie za granicę do pracy.
No ale po co? Po co? Dlaczego nie można zostać w Polsce i gadać tylko z Polakami?
Bo żeby poznawać jeszcze inne kultury i inne kraje.
A,
Większe zarobki możliwe. Języki są przydatne do zdobywania pracy nie tylko w Polsce, ale i za granicą.
Kto zostaje w Polsce? Ręka do góry.
Ja zostaję w Polsce. Ja bym chciała, ale mogłabym tak dla doświadczenia pracować za granicą.
Ja bym tak mogła tam mieszkać do roku, żeby się podszkolić w języku, a później wrócić.
Właśnie, bo
po co mieszkać za granicą?
No właśnie, musimy rozsłać nasz naród, no.
Właśnie, to jest fajnie, no.
Nasza ojczyzna, no jak wszyscy wyjadą, no to kto zostanie tutaj?
Czy może pan zna jakieś języki? W jakim celu się pan ich uczył?
Wiesz co, znam angielski. Kiedyś uczęszczając na zajęcia z aikido uczyłem się japońskiego. To jest taki ciekawy język. Myślę, że szkoła podstawowa dała mi również podstawy języka rosyjskiego.
Ja znam niemiecki i angielski.
Widzę, że to podkreślasz.
A ten podstawy francuskiego. I Swahili trochę.
Tak, i angielski, polski i jeszcze trochę znam niemieckiego, ale tylko trochę, bo się uczyłem tylko w podstawówce.
A jaki umiesz najlepiej?
Węgierski.
O kurde, takiego jeszcze nie słyszeliśmy. A powiesz coś po węgiersku?
Jó napot kívánok, czyli dzień dobry.
Super, ej, dobra, dzięki. A słuchaj, a jaki jest twój ulubiony język? Albo taki język, którego chciałbyś się nauczyć? A jakiego byś się chciał nauczyć najbardziej na świecie? Najbardziej na świecie ze wszystkich.
Mega? Chciałbym pojąć polski do końca, bo nie rozumiem.
Patriota i to się ceni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy lubisz pracę z dziećmi?
No tak, bardzo lubię pracę z dziećmi, lubię uczyć ich różnych tam zabaw, razem się bawimy. Mam młodsze rodzeństwo raczej takie cioteczne, często się razem bawimy.
O, to fajnie. Co myślisz o nauce języków? Czy małe dzieci powinny się uczyć języków jak najwcześniej?
Tak, uważam, że nauka języków obcych od dzieciństwa jest bardzo ważna, ponieważ w dzisiejszym świecie potrzebujemy ludzi z wykształceniem, którzy umieją języki obce i to jest naprawdę pomocne.
No to fajnie, a do czego to jest pomocne?
Pomocne jest do tego, po prostu do przyszłych prac, żeby dzieci rozwijały się pod względem kulturowym nie tylko Polski, lecz innych krajów.
No, masz rację, masz w tym dużo racji, ponieważ wiele ludzi myśli, że język to tylko język, a przecież język to też poszerzenie światopoglądu.
Tak, i kultury swojej.
Dokładnie.
Kim jesteście w ogóle? Jesteśmy zespół Foxal. Tak, Foxal. I będziecie tutaj grać?
A, jest Natalka. To tutaj Natalka weszła.
I co nam dzisiaj zaprezentujecie? Jakieś wielkie show będzie? Nie wiem, czy takie wielkie, ale będzie na pewno bardzo fajnie.
Na stronie na Facebooku będziemy komunikować, są naprawdę piękne i tak kolorowe. Uwaga, uwaga.